tam zażywa.
Pewnie jo. Dobra.
Nie, pokazywało mi na Discordzie, zanim wszedłem, że jest Warcraft 3, 8 godzin temu.
Dobra, stream odpalony, jakby co.
No.
Jakby co, jakby co.
O, chyba awczy.
Już wbijam, wbijam.
O, Kurewski Kanion jeszcze może zdążymy zagrać. Czy mam znowu was dzisiaj kierować, czy mogę sobie Aszką grać?
Tak, możesz Aszką kierować, no.
A nie, gra Ranked. Twardo.
Okidoki.
No jak do roboty nie idzie, to po prostu od 24H.
Może niech ciśnie. Może wbiję master. Wiesz, ile procent mi brakuje do mastera?
Jest. No tam z 10 punktów.
30.
No to dzisiaj.
Ostatnią grę już musiałem iść do roboty i kurwa plus 70 ileś 30 punktów. Drugie miejsce. Idź pan w chuj.
Ja na razie platyna 1, nie wiem, czy kurwa będę teraz cisnął. To zależy od pogody w tym tygodniu.
No. Bo to jest ważne.
Jak będzie zjebana, to może będę miał czas. Dobra, dajcie za to.
Czemu nie dobija? Tam wejdę.
A 10 sekund King Canyon, no nie zdążymy.
Jeszcze raz, bo to kurde trzeba 10 razy, 10 razy.
Dawaj! O! Kurwa.
No.
<laughs> Aj, uciekł. Uciekł. 10 sekund zabrakło. No tam to tylko sparowałem, kurwa, na rankedach. Już jak taka pizda grałem na tych rankedach, naprawdę. Już tylko chcę dobić. Ale kurwa nie, z 500 punktów ponad przecież ugrałem. Taką grą.
Run and hide, tak?
No, znaczy nie tyle rad, bo nie siedzieliśmy w jednym miejscu, bo ciągle musieliśmy rotować. Nie? To strefa, rotacja, skaner. Strefa, rotacja, skaner. Jak coś się zabiło po drodze, ewentualnie jakiegoś samotnego łowcę tam, albo wiesz, znalazło, to od razu się wbijało
Mhm.
w niego. Tak to kurwa wszędzie predy. Jeszcze wczoraj byliśmy na serwerze, był Mande z Imperial Hallem, kurwa. Imperial Hall przyszedł na chwilę. <laughs> Tak.
Steamowani?
<laughs> Kurwa, <laughs> i chuj.
I graj, nie?
No i weź tu graj, kurwa. Weekendowy gracz.
Daj to spokój.
This is your champion.
Wiecie. Gdzie? No ja jestem.
We're gonna risk it for a biscuit.
Bo gejzer może. Dla odmiany.
Yambaya, Yambanawanui.
Dla odmiany.
Sparrow Bangalore. Jakaś wratka. Jakaś randomowa Bangalorka.
O, z nami. Zapomniałem, kim jestem. Dzipko. Najwolniejsze czołganie się.
Dwa teamy chyba.
Podbiega.
No, wodę.
O, na dobicie. Ja też. Bangalore tu. Tu, tu. Tu masz plecy, Marecki. Urwa, dach.
O.
Where?
Plecy masz tutaj. No. I plecy tam góra.
O.
No już lepszego info nie mogą dawać.
Nie widziałem jej, kurwa.
Oznaczałem ją cały czas.
No wiem, ale jak wyszedłem, widziałem, no ale jak wyszedłem, to gość na górze się ruszył i...
Czekaj. Ta wiedźma wyszła od razu. <laughs> Jak ją rozjebałem.
Evo harvesters are now available.
Chowała się za drzwiami, kurwa, przede mną. Za drzwiami. Czajcie?
No nie, nie była bystra, nie była.
No nie wiem. Ale skin miała chyba z piątego sezonu, więc musiała coś tam grać. Ten złoty taki posąg.
No widziałem, bo chyba ją dziabnąłem tym strzałką, nie? Bo...
Ja dwa razy z piącha, a potem przypaliłem i hawokiem jeszcze.
No. To już końcowa sezonu, nie? Jakoś teraz.
10 dni jeszcze. Jeszcze 10 dni. Wydaje mi się, że kupię ten baseball, kurwa, jak będzie w przyszłym sezonie. Coś mi się wydaje.
A no, fajny nawet. Tylko to, no, kurwa, jak do gry to tak słabo trochę, bo dużo miejsca będzie na ekranie zajmował.
No, zobaczymy.
Na puby.
Na puby, dokładnie. Ranked ja odinstalowuję przyszłego sezonu.
Tak sobie taśmą ekran w tym miejscu, gdzie jest wpis rankedy.
Tak. <laughs> Dokładnie.
Izolacyjną taśmą. Nie widać chyba, wyblurowane.
Mhm.
Dawaj od razu. Mhm.
Tu może, bo jest
Na prawo leć, bo już spóźnieni jesteśmy.
broń, broń, broń.
No trochę tego leć.
Lecę na lighta.
Prowlera szukam.
Łącznik.
Mhm. Boczek. Okej.
Extended light mag here, level 2.
Jakbyś miał miejsce, to możesz mi to chapnąć.
Tam. Okej. Chcę na Mareckiego bardziej, bo tam są.
Dobra, no ja zlutuję tu i też idę do
O, sam jesteś. Marecki, nie wiem, czy ty zdajesz sobie z tego sprawę.
A, no tak, bez kitu.
Czują cię?
Chyba nie. Ale strzelają do mnie.
Góra?
O kurde. Tyle składów.
All right, hard cases. We're right by the ring.
Ja pierdzielę, no.
Got 45.
Lightka podlatuje do tego. Trzymaj tą górę. Nie.
O, nie, nie.
To jest dużo.
No, cofam, cofam.
Ja też. To ostro.
Ktoś Revena tu chyba.
Z trzech stron mnie bili.
Podjeżdża Revena do mnie.
Maciek krawężnik, kurwa. Jakiś.
Tu.
Charging my shields, cousin.
Chodzi tu, chodzi tu.
Patrzę, patrzę, patrzę. Na mnie? Na dobicie. Dzięki.
I jeszcze jeden będzie.
Ta, kurwa.
O, dobrze.
<laughs> Sentinela. Pocone jakieś oknie, kurwa.
Wjechał i od razu zajebał.
Master. A, mi też Sentinela. Rodziliśmy się. Primo. Multimo. Miałem chujowe broń.
Dobra, już biegam za wami. Miał być słabszy lobby rano.
Właśnie. Na razie nie, jestem jeszcze nierozgrzani.
A co wczoraj mówiłeś, Marecki, o tym, co ten harcerz tam, nie, popłynął.
No.
To opiekun jego to był kurwa jakiś gościu w ogóle z drugiej klasy liceum, nie?
Mhm.
Ja nie wiem. To co tam w głowie jest? Tam nic w głowie tam nie ma.
No właśnie, no to wiesz.
Echo. Echo.
W tym wieku to najlepsze pomysły przychodzą do głowy.
A warrior's the shelter of the people, and I'm a hell of a warrior.
A ratownik pewnie młodszy jeszcze był.
No, ratownik też właśnie był jakiś kurwa taki.
Przedszkolak.
Bo tam czytałem właśnie to dwóm tym opiekunowi i chyba właśnie ratownikowi zarzuty postawili.
Yoda, I'm Jump Master. You lot trust me, don't you?
Mhm.
Fly to heaven, this! Time we tear it apart.
A dawaj heavy. Ja teraz jak nie mam flatline'a i prowlera, to nie umiem grać.
No, z nami równo. Dwa teamy tu, dwa tu. Trzy z nami nawet.
To dawaj budynek.
Może. No dobra. Chuja. Jest coś. Nie ma ich po drugiej stronie? Po drugiej stronie jeden.
No.
Po drugiej stronie, po drugiej stronie.
Tu jest.
Nice. Dobijaj, dobijaj. Biegnie.
Ja mam mamo jak coś.
Leży.
Leżą.
No.
Patrzę.
O, jakiś nie.
P. Palę. O kurwa. Puszuję to. Źle zapuszowałem, bo drugi wyszedł. Na dwóch na dobicie. Znaczy dwóch zbitych na pewno. Kurwa.
Sorry.
Ja uciekam tutaj drugą stroną.
Spróbujcie się podnieść, ja trzymam.
Jestem tu. Całkiem dalej. Nie będą słyszeć nawet.
Na części. Chyba.
Nie będą słyszeć. Chodźcie, chodźcie. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
No nie mamy jak.
No ja mureczki.
Tu wchodzi.
Nie mam mamo. Nie pomogę ci, nie mam mamo.
Best you again.
Dzięki Wingmanie.
Dobra, ja idę do was. Też nie ma mamo, kurwa.
Do murek idę.
Charging my shields, cuzzy.
Trzymajcie się, ładnie.
Kurwa, leży jeden.
Reloaded.
No ale wszyscy tu przyszli, no.
Z jednym Wingmanem, ja pierdzielę, no.
Plus master.
Kurwa! Biedna pestka. A. Miałem złoty 9-9, tak siadało po stówie każdego. Przynajmniej. Ja zjebałem, że wtedy spuszowałem, ale kurwa za 130 Octane'a jebnąłem na białym. I się odpaliłem trochę. Byli do porobienia. Kurwa.
No nie no, z jednym Wingmanem to ja nic nie zrobię.
No jest 125 zadałem. Nie, to ja gadam. To ona się A, bo ona miała ten, w strefie była, co nie? Albo niebieski miała. Bo dałem jej 155. Było sądz. To pizda. No cóż.
Czemu master gra rano w takim lobby?
Rozgrzewa się przed <laughs> rankedami, tak jak ja. Pewnie.
Sobota, wolne ma i ma czas.
You're fortunate. I have much to teach you. Time to put down some syndicate dog.
Mhm.
Introducing your champion. Let's play a game of cat and mouse. You're the mouse.
Tu dawaj.
Man, I miss my waka.
Why, yes.
Hughes bloody owes me.
Time we bring the wrath.
Lutujemy się i lecimy dalej. Kurwa, oni z nami tu? Ja Wingmana wezmę sobie.
Ja Sentinel.
W której stronie to jest?
Weapons enhanced. No one hides from my.
Boczka nie bierzesz?
A, Wingmana tylko. Dzisiaj lighta, ktoś chce.
O mój Boże, dobra. Wingman, kurwa i ten Sentinel.
Już, kurwa. Watsonka jakaś. Dawajcie tutaj dół.
This move here.
Tunel, tunel. To są na dole.
Lajka 70.
Bity. Palę środek. Obiegam. Jeden leży w środku.
Down.
Nad nami, nad nami. Nad nami. Partyzanta chyba.
Podnosi.
Kurwa, no idą, idą.
No.
That edge shield is cracked.
Podnoszą.
Weszli od góry. Kurwa, no nie wejdę, bo jest za wysoko zapunktowane.
Ładnie.
Cofam.
Na mnie, na mnie, na mnie. Ładnie. Jeszcze od zewnątrz idzie. Jeden. Od zewnątrz jest jeden, uważaj, ma procent.
Dwóch leży, dwóch leży.
Dwóch leży, puszy, no.
Plecy, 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 dół.
Ładnie.
Lifeka.
Chodź do góry.
Ale trzyma. Idzie, idzie.
Kurwa, z jebanymi wingmanami.
Złapuj, złapuj. Ładnie, jest na schodach, na schodach, na mnie.
Już jest dwóch, już jest dwóch.
Kurwa, nieprzeładowana broń.
Ej, ktoś inny do niej bije. <laughs> Ja pierdolę. Massive Bedryga to gówno.
Miałem znowu tego wingmana. Znaczy no, wingmana miałem.
No Wingman jest beznadziejny.
Nie no, daję radę
Dwa
Dobre tam.
nawet, ale...
razy nie trafisz.
No właśnie, trzeba trafiać. Jak trafiasz, to jest dobry.
No, a wczoraj, kurde, pamiętasz tą, co mieliśmy tego Preda czy kogoś?
Ta. Lifeline.
To by kurwa walił z tego wingmana jak z półautomatu jakiegoś.
Wszystko. Wszystko się dało. A ty bardzo chcesz okno, tak? No, a Maretki, ja jeżdżę kolejką w dół w górę, to nie jest trening. Z rana. <laughs> Ja mam bieżnię w domu.
A wiesz, no.
Jo, to zakupiłem.
To idę biegać, kurwa, to fajnie, poszedłem biegać.
Idę biegać, tutaj obok kompa mam bieżnię.
<laughs> Ty.